Siemanko. No dzisiaj taki krótki odcinek. Mm. E, gra, e, zaczyna jest w ekipie Kuba M i Michał. Macie, y, możecie wygrać te konto. Fortnite.
Może trochę głośniej mów, co?
Dobra.
Bo pewnie cię nie słychać.
Chyba ciebie nie słychać.
No wiem! Jak, jak Kuba nagrywał, to też cię w ogóle nie było słychać.
No dobra.
Wiem o tym bardzo dobrze.
Mm. Pierwsze to ym, napiszcie w komentarzu biorę udział, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.
Ale debil.
Yy, w następnym tygodniu w piątek będą wyniki konkursu. Dobra, to taki
Trzeba, trzeba też wejść do TikToka mojego i zaobserwować.
to taki krótki pa.